Witam panowie, witam.
Powitać. Witam. Witam prezesie.
Dobry. Witam.
No, ale wczoraj zaszaleliśmy.
No, było na bogato.
No to co panowie? Replay?
A no czemu nie, można by. Dali, rzuta. To to zawsze.
Da.
Byście się wzięli do roboty, a nie tylko chlańsko wam w głowie.
A pani to co?
Ja to zdrowotnie.
Aha.
Patrzcie tych.
W ogóle grać nie umieją.
Kiedyś to się grało.
A pamiętacie ten nasz mecz? To dopiero była gra.
To były czasy.
Wiecie co, panowie? Napijmy się za to.
A pamiętacie tą naszą klasową parę?
Jakoś nie przypominam sobie.
No jak nie? Przecież Kamila i Marcin.
Tak byłeś cwany, że nic nie pamiętasz.
Uff.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia i ten tłusty bit. Weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia. Bardzo pędzity, był znakomity, potańczyła para młoda, w stole się
Zaczyna, jest biały welon, a w nim dziewczyna, strumienie wódki i trochę wina, zacięta świnia. A w nim dziewczyna, strumienie wódki i trochę wina, zacięta świnia. I ten
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie I trochę wina, zaśnięta świnia. Nadszedł czas na oczewiny, podział chętnych na drużyny. Kto zje szybciej, ten wygrywa, piłka, jabłko i cytryna. Gość pod stołem już ląduje, Jaćka prawie wymiotuje. Potem do kulturalnie. Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zaśnięta świnia.
Żygałeś w tym W C jak kot. W tej pamiętnej ubikacji.
Gdy za lato ją ujrzałem, to natychmiast oszalałem. Nogi, dusza oraz biust, wszystko super, nasz plus. I już tylko myślę o tym, by całować ją pod płotem i by bronić ją przed światem. Tylko mi zależy na tym.
Co to ma znaczyć? Chodź, chodź się umiem.
Jak się bawić, to się bawić.
Drzwi w badzioch nastawić.
A jak już tak wspominamy, pamiętacie porwanie naszego profesora?
Oj, było,
Oj, było, było.
Do odpowiedzi z ostatniej lekcji poproszę numer osiemnasty.
Achtung, Achtung, czerwony alarm.
All around the world, we can make time. Rumping and it's stomping 'cause I'm in my prime. Born in the north, this wants to entertain ya. 'Cause I'm down for the state of Pennsylvania. I try not to whine, but I must warn ya about the motherfucking girl from California. Alabama baby said, hallelujah. Good God, girl, I wish I knew ya. I know, I know for sure that life is beautiful.
Ach, to były czasy.
Gdyby moją starą tak chciał ktoś porwać.
Witek, ty stary pierdzielu, do domu!
Daj mu spokój, głupia babo.
Jo ci dum!
Idź mi lepiej, kobieto, obiad ugotuj.
Policzymy się w domu!
Skąd ty żeś ją wyczasnął?
Z radia, nie widziałeś?
Gdzie nie?
No ja też wcześniej nie widziałem.
Ej, a pamiętacie ten hit dwa tysiące dwanaście?
Ba, Gangnam Style.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. You know what I'm saying? 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
A pamiętacie, jak byliśmy wolontariuszami w domu starców?
<laughs> No, po naszej wizycie to musieli nazwę zmienić.
Na jaką?
Dom Wiecznej Uciechy.
Wypijmy za to.
Siódma cztery, jakaś płyta, ósma dziewięć, ktoś coś czyta, płyta czyta, nie wiem, wiem, że dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem.
Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi.
Jest
Mariola walczy w kisielu, może zobaczysz dziś. Wypręży się rozebrana, jak żelkowy miś. Mariola walczy w kisielu, robi najlepszy show. Jeżeli trochę poczekasz, zobaczysz ją. Walczy daleko od domu, by nie poznano jej.
Ach, to były czasy.
Co prawda, to prawda.
Ech, dobra, dopijamy i idziemy.
Zdrowie, panowie.
Zdrowie.
A ja?
A.
Proszę, niech pani siada.
To zdrowie, panowie.
Zdrowie.
Champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all. But it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose.